Siemka, mordo. Cały ten kanał finansowany jest przez was, jest budowany przez was. Dołącz do patronów na patronite.pl ralindel, zostaw suba, followa, wiesz, odklikaj wszystkie możliwe rzeczy. Uważam, że warto, a wciąż jeszcze jesteśmy w fazie budowania imperium, wiesz. Do 10 tysięcy jeszcze kawałeczek. Proszę, zostań ze mną na dłużej. Mam nadzieję, że spodoba ci się to, co dzisiaj dla ciebie mam. Jedziemy.
Dziękuję bardzo, zapnij pas, proszę.
Dziękuję. Już. Woziłeś Korwina Mikkego?
Czy ja kiedykolwiek woziłem Korwina?
No tutaj, żeby się zapinał pasem.
Nie.
Nie, on uważa, że pasy, katapulty powinni produkować dla takich.
Nie. Ja wiem, tak. Powiem ci tak, że gdyby pan Korwin-Mikke chciał się przejechać i nie zapiął pasa, to bym przetestował hamulce w samochodzie.
Wszedł. Ja myślę, że to co Morawiecki Izeria, tak?
Dla mnie niesamowitym jest to, że liby uważają, że to jest okej chcieć przemocy dla kogoś, kogo nie lubią, nie? Bo ja <clears throat> zupełnie szczerze nie uwierzę, że oni są o, Korwin to fasz. Nie, nie, oni go po prostu nie lubią. I jakby w związku z tym śmieszkowanie, że można by mu rozbić nosek o tego, na luzie, nie? Bez problemu. Każdy tak czasem myśli, ale ja nie mówię, że ja absolutnie nie mówię, że to się zdarza tylko im. Ja po prostu mówię, że oni rżną święte oburzenie, aż nie trafisz na kogoś, kogo naprawdę nie lubią i wtedy nagle jest okej. Jakbym ja powiedział, że naplułbym w twarz Tuskowi, to gdybym był odpowiednio publiczny, to kurwa koniec życia, nie? Ale oni mówiący, że o, ja bym tak przyhamował, że przypierdolił w tego. W deskę w front. W schowek. Spoko, na luzik, dobry żarcik. Śmiesznie tak.
Tak.
Elektryczny, to dla tej Zjednoczonej Prawicy z katapultą. Prawdziwy mężczyzna by się katapultował przednią szybą.
<laughs> Jest to, najpierw muszą zrobić tą Izerię, to jest... Słuchaj, zacznijmy od początku, bo...
Tak, tak. A tu jest książka, tak miałam pokazać książkę.
O, dziękuję bardzo.
Możesz dać mi autograf, ja zawsze daję, a...
Dzięki. Ja mam ci napisać autograf na twojej książce?
Tak, ja sobie wezmę podpis.
Dobrze, po programie, super.
Okej.
Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie. Zacznijmy może od początku. Czy ty jesteś... Gdzie ty mieszkasz w tej chwili? Bo ja się pogubiłem.
W adresach już nie ma obowiązku meldunkowego w Polsce.
Nie ma, nie, ale tak trochę pytam bardziej mentalnie. Czy jesteś już poza Polską w Grecji, czy jesteś w Polsce, czy jak ty?
Jest to tak jak... Wiesz, tak jak zawsze mieszkałam gdzieś na dwie nóżki, a to tu, a to tam, a teraz mam dom, tak jak na Mazurach ma dużo osób, bo myślę, że jak dawniej, jak PiL się przeprowadza z Krakowa do Warszawy, to był problem, a teraz to jest jak z miasta do miasta przeprowadzka.
Mhm. Ale tak trochę pytam o to oczywiście tak zaczepnie, bo ogłosiłaś bardzo głośno, że wyprowadzasz się z Polski, tak?
2 lata temu.
Ale rozumiem, że teraz wracasz do Polski.
Wiesz co, to nie jest komuna, że człowiek uciekał z walizką w godzinę. Zresztą czekali z TVP na lotnisku, że po tym jak to ogłosiłam, kiedy Duda wygrał.
Naprawdę?
Tak, tak, tak. I darli łacha, że są tacy wspaniali, że artyści nie uciekają tak jak za komuny, bo oni się porównują nie z demokracją, tylko z komuną. Jest świetnie, jak zapomnieli, że jesteśmy jeszcze w Unii.
To się nazywa niskie stawianie poprzeczki. Jest lepiej niż w komunie.
Lepiej niż w komunie i totalitaryzmie. I kupiłam sobie dom za cenę, ja wiem, na Mazurach chatki czy kawalerki, żeby mieć taką, Francuzi nazywają pied à terre, czyli jak gdyby, żeby nóżkę postawić na ziemi.
Aha.
Myślę, że to był wspaniały wybór, przypadkowy całkiem, w covidzie, więc nie wiedziałam, co kupuję. Dlatego co Polska ma idealny klimat.
Dobra.
Byśmy mieli takie klimaty polityczne wyśrodkowane jak ten klimat teraz w maju, żeby nie było za gorąco, Polska ma idealny klimat. Byśmy mieli takie klimaty polityczne wyśrodkowane jak ten klimat teraz w maju. Dlaczego to jest też kolebka ludzkości? Bo w Afryce znaleziono najstarsze odciski stopy takiej Lucy, pamiętasz, 3 miliony lat temu.
Pamiętam, pamiętam, tak.
A na Krecie są odciśnięte w lawie stópki przed 6 milionów lat, jak się pożegnaliśmy z szympansami, z kuzynami.
Mm.
Więc jest to zabytki. Chania jest najstarszym miastem, bo niedaleko Chani mieszkamy, w górach. Chania jest najstarszym miastem tej urody tego miejsca.
Dobra, nie obchodzi mnie.
I
Co?
Co to za bzdura była w ogóle? 6 milionów lat, 6 milionów lat w Grecji.
No tak. No co ty? No, przepraszam, chcesz powiedzieć, że pani pisarka zmyśla?
Tak.
Poza tym Grecja 6 milionów lat temu to była tego, to ona nie była przypadkiem, to Kreta to nie była przypadkiem częścią jednej masy lądowej?
6 milionów lat temu to jeszcze nawet Australopiteka nie było.
No ale my się pożegnaliśmy z małpką tam.
Jeszcze Homo nie było.
My się z małpką tam pożegnaliśmy.
To był odcisk jakiegoś jakiejś małpy, no.
Tak, tak. To...
Wow, znaleźliśmy odcisk małpy sprzed 6 milionów lat. Niesamowite. To jest kolebka ludzkości, bo tam znaleźliśmy odcisk małpy.
No tak, no. Na Krecie.
Bo cała ludzkość pochodzi z Krety. Tam
To dlatego ludzi się nazywa kretynami, no proszę cię, no.
właśnie był Eden.
Jakby, tak jak powiedziałem, kretyni to stąd, no.
A tam była tam mistyczna Atlantyda, która potem...
Nie, Atlantyda była w oku pustyni, no już ustaliliśmy. <laughs> Ja za każdym razem jak mówię o oku pustyni, o oku Sahary, tak, czy oku pustyni, to Mary się frustruje, nie?
Grecy, to nie byli Grecy, Minojczycy, oni mówili nawet po grecku, którzy się sprowadzili na Kretę i zaczęli naszą cywilizację, sprowadzili oliwki. Gdyby nie oni, nie byłoby tego naszego Morza Śródziemnego. I to zostało. Miód, oliwki,
Ale że oni kurwa wycisnęli to Morze Śródziemne kurwa jak oliwę z oliwek? Co to znaczy, że bez Greków nie byłoby naszego Morza Śródziemnego? Ja pierdolę, ale ona jest odklejona, no. Ci Grecy tymi ręcami siedzieli, zapierdalali ze szpadlami, aż się zalało potem, no. I tak się skończyła Atlantyda. Ale bardzo mi przykro, że ta pani nie głosuje na lewicę. Ona jest taka mądra, no.
owoce, ryby, figi, to wszystko jak sprzed tysięcy lat.
No dobrze, opowiadasz o tym raju greckim.
Nie elej, bo gówna nie czytam.
To po co ci to polskie piekło w takim razie?
A wiesz co, tutaj to, co się stało, to ja nie traktuję tego już w taki sposób tragiczny. Ta książka jest o przeprawie, jaką miałam ze sobą, z rodziną, bo to nie jest o przeprowadzce.
Mhm.
To jest o przeprawie emocjonalnej, co zrobić z Polską.
Okej.
Bo ja do końca się nie prowadziłam, nigdy. Nie, Polskę po prostu mam w sobie, nigdy do końca to nie będzie. Ale z biegiem czasu, bo różne rzeczy przeżyłam, i azyl polityczny i tak dalej, doszłam do wniosku, żeby nie traktować tego tak tragicznie, to się nam przydarzyło. To jest bardzo ciekawe, na zasadzie jak Monty Pythonie, nikt się nie spodziewał hiszpańskiej inkwizycji.
Mhm.
Robimy, co możemy jak najlepiej i tyle po prostu. To jest bardzo ciekawe doświadczenie.
No dobrze, to powiedz mi teraz po tych przemyśleniach tych ostatnich 2 lat, jakie są twoje przemyślenia co do tego, co powinniśmy zrobić z Polską, w Polsce, dla Polski?
Dla Polski.
Tak.
Wiozłeś przed chwilą Hołownię.
Tak.
Ja myślę, że ludzie, zwłaszcza w Polsce, mają dość polityki, nienawidzą polityków, to jest jeden z zawodów najbardziej znienawidzonych.
Mhm.
Więc jak się zjawia facet, który mówi, że nie ma nic wspólnego z polityką i on będzie zbawcą, to natychmiast się na to załapują. Może być milionerem, klaunem telewizyjnym, ale on zbawi Polskę. I pakujemy się w następne problemy. Ja widziałam program ostatnio, jak się połączył z Kamyszem, no więc będą sobie wzajemnie pomagać. Ja nie wiem, Hołownia będzie sprawdzał oziminę, a tamci będą mu konfesjonały rozmiary oglądać. Nie kupuję tego. <laughs> Natomiast co...
No dobrze, ale to jest, ale wiesz, na koniec, bo ja powiem szczerze, że im więcej mam do czynienia z politykami, a niestety od paru lat mam dużo więcej do czynienia z politykami wcześniej, tym też bardziej ich nie lubię, ale wiesz co, nie czekam na zbawcę, ale też uważam jednocześnie, że politycy rządzą naszym życiem, czy tego chcemy, czy nie.
I czekasz na zbawcę, milionera, klauna.
Taki jest fakt. Sejm przyjmuje ustawę, ta ustawa ma bezpośredni wpływ na twoje życie, Pamiętam, tak, pamiętam.
Mów mi, partię zakładam polityczną, żeby być w Sejmie i coś zmienić. Mów mi. Jasne.
Ale wiesz, że tak jest dokładnie.
Ej, ale wiecie, jakby powiem wam tak, to jest trochę tak, że kiedy nasze elity intelektualne rozmawiają w ten sposób, to z mojej perspektywy to jest najlepszy możliwy dowód, że te elity są ekstremalnie tępe, nie? Na takiej zasadzie, że I jak my mamy budować jakieś polityczne ruchy, jeżeli ci najmądrzejsi spośród nas, którzy mają zasięgi, tak? Operują na takiej zasadzie, że no i na koniec to polityk robi ustawę i jest ustawa i koniec, nie? Jeżeli to jest całość naszego dyskursu politycznego, no to ja się nie dziwię, że nie możemy mieć ładnych rzeczy, bo to trochę redukcyjne? Głupie? Nie wiem, jakie określenie do was najbardziej trafia, nie? I się, no tak, no polityk robi ustawę, tak, ustawa, polityk, nie?
No tak jest, te ustawy zmieniają nasze życie, możemy się na to obrażać, ale tak jest. W związku z tym musimy jakoś tych polityków wybierać.
No tak, ale może nie z takiej grupy, bo to tak jakby ktoś chciał prowadzić autobus, a w niego nie wierzył.
Ale...
Myślę, że to nie mogą być ludzie, którzy spadają z nieba. Uważam, dlaczego jestem przeciwko temu, bo to cofa Polskę, to co robi Hołownia, zamiast pójść do przodu. A pytasz, co będzie? Mi trochę to się wydaje z PiS-em, mam nadzieję, że to jest jak z tym dowcipem o pingwinie. Znasz ten dowcip?
<laughs> Nie mam pojęcia.
O pingwinie, który oddychał tyłkiem, usiadł na kamieniu i zdechł. I mam nadzieję, że takie będą te wybory następne.
Dobrze, ale czy weźmiesz udział w wyborach, będziesz głosować?
Absolutnie, z całą rodziną.
O kurwa, jakby powiem wam... Po takiej dawce humoru to ja nie wiem, czy ja nie wiem, ile ja będę dzisiaj w stanie streamować, nie? Jakby... O mój Boże, co za po prostu to jest taka anal, <laughs> widzicie, jak żart o pingwinie. Analogia, że... A teraz, droga klaso, wytłumacz nam swoimi słowami, co pani autorka miała na myśli, bo przecież jest, kurwa, bardzo mądrą pisarką, nie?
Głosowałam na Zandberga. To nie mówię o pomyłce, ale po prostu to było potknięcie statystyczne. Tak nie musiało być. Nie musiał mieć PiS. Moim głosem się dołożyłam do tej klęski, tak jak po prostu to był przypadek. Będę głosowała na Tuska z wielu
Czy ona głosowała przez przypadek? Ja przepraszam, ale czy naprawdę częścią bycia elitą intelektualną jest, kurwa, takie bełkotanie? W sensie, wiecie, ja głosowałem na Lubnauer, nie? I ja nie mogę powiedzieć, że to był przypadek, że się, kurwa, potknąłem i się wpierdoliłem w listę tego nowoczesnej kropki, tylko jakby przeczytałem, powiedziałem, okej, jestem na tyle niemądry, żeby głosować na Nowoczesną, więc oddam na nią głos. Ale jak widać, jak jest się <laughs> snobstwem, to się mówi, to był po prostu błąd statystyczny, nie?
powodów, bo nie chcę głosować na Lewicę, bo teraz w Sejmie co robiła, to było żenujące. Chociaż mam pogląd bardzo lewicowy, ale to mnie zażenowało.
Co się najbardziej?
Sojusz z PiS-em, wiesz, popieranie, nie mam zaufania, Czarzasty, przepraszam bardzo, Biedroń, który kręcił i no nie.
A, okej.
I
No to pięknie pani uargumentowała. Normalnie W szkole by pani 2 dostała za tak piękne przedstawienie tematu.
Kobiet. Uważam, że nie było szacunku ich partii dla kobiet, wyśmiewali Nowacką i różne zachowania. Nie. Natomiast Tusk, dawniej mówiłam, że jest taki Franciszek Józef. Jest to polityk z największym doświadczeniem, estymą i chcę, żeby była większość po prostu demokratyczna.
Mhm. Mhm.
Nie jest to moje marzenie, ale jest to realizm.
A no, czyli jesteś po prostu, po tym wszystkim, co powiedziałeś, że ci brakuje bardzo, że ci politycy to są tacy źli i tak dalej, to jest na koniec jesteś bardzo realistką.
Nie powiedziałam, mówię, jak ludzie to widzą.
Jesteś.
No dlatego mówię, mogę troszkę to oceniać, bo próbuję być realistką w tym wszystkim. Ja myślę, że PiS zrobił coś takiego dosyć wrednego, że zabrał ludziom rzeczywistość, pociął ją na paski i zamiast tego, tak jak populiści, dał prawdę ludziom, którzy i tak mieli ograniczone pojęcie o rzeczywistości z powodu wieku, wykształcenia. I oni w tej prawdzie, w prawdzie stoją i żyją. I to jest takie dosyć wredne. I do tego
Pisarze powinni być nielegalni. Ja bym po prostu zakazał pisar. Jeżeli piszesz książkę, ja bym cię zdelegalizował, nie? W sensie... Ja rozumiem, co ona powiedziała, ale ja czuję odrazę dla tego, jak ona to mówi.
samodręczający się, męczący Kościół. Polska też ma takie położenie. Myślę, że jesteśmy bardzo wyjątkowym krajem w Europie przez historię i położenie. Dlatego mamy taki numer, który się dzieje.
No Polska jest bardzo wyjątkowym krajem w Europie przez historię i położenie. Jesteśmy położeni w Europie i mamy historię. Przepraszam na sekundkę. Urocze jest to, że na koniec dnia dalej wychodzi to, że niezależnie czy jesteś progresywny, czy konserwatywny, dalej ci ludzie ekstremalnie mocno wierzą w to, że Polska jest wyjątkowym krajem, nie? Że Polska, że nie ma bardziej unikalnego kraju niż ta Polska. I to jest urocze, bo to kompletnie uniemożliwia normalną rozmowę o naszym kraju, a jednocześnie będziemy to słyszeć, kurwa, z każdej strony, nie? Więc przynajmniej nie mamy tej obawy, że jedna strona jest tylko odklejona. Polska jest historycznie wyjątkowym krajem. Przez 200 lat jej nie było, a... <clears throat> I wiem, że nie 200, nie musicie mnie poprawiać. Przez 200 lat jej nie było, a jak powróciła, to nie ze swoimi granicami, więc jest historycznie i szczególnie geograficznie wyjątkowym krajem.
Żaden kraj europejski nie miał niewolnictwa w XIX wieku tak mocno i kościoła, który też jest na strukturach patriarchalnych i nie jest to demokracja. Nie mieliśmy tego doświadczenia. A oprócz tego położenie wschód-zachód między Rosją i Niemcami. Jeżeli Rosja ma nawet wpływy we Francji, wiadomo, chce przeciągnąć przez wywiad i tak dalej, to co mówić o tej delikatnej równowadze tutaj? Wiadomo, że będziemy się przechylać. Jesteśmy w stronę wschodu. Jesteśmy wycieraczką między wschodem a zachodem Europy. I ta
Nie, liberałowie są po prostu debilami, przykro mi, nie? Jakby tego się nie da inaczej opisać. W sensie wiecie, to ja nie wiem, jak wy chcecie to inaczej ująć. Słuchajcie, jakbyśmy nie rozmawiali, to tak, to historycznie bycie między Rosją a Niemcami, historycznie Rosja była gdzieś indziej, historycznie Niemcy byli gdzieś indziej, historycznie część naszego dzisiejszego terytorium to były Prusy, które ogólnie, jeżeli chodzi o wartości, to były w troszeczkę innym miejscu niż my dzisiaj. Podoba mi się udawanie, że istnieje jakaś magiczna polskość, że istnieje jakaś magiczna polska kultura, która ma cokolwiek więcej do zaoferowania niż męczennictwo, bo to trochę tak działa, że my nie mamy żadnej tożsamości poza tym, że byliśmy bardzo kurwa udręczeni. I to wychodzi za każdym razem, kiedy ktoś opowiada takie bajki jak ona teraz, nie? My historycznie byliśmy <laughs> między Niemcami a Rosją, a skoro Rosja ma w dzisiejszej Francji relacje, te wpływy, to przecież my jesteśmy wycieraczką, nie?
barbaria rosyjska sobie po prostu wyciera o nas nogi co któreś pokolenie, właściwie każde teraz.
No teraz tego nie robi. Od kiedy jesteśmy w NATO i w Unii Europejskiej, to już nie jest tak po prostu.
Tak? A ja mam wrażenie, patrząc na polski rząd, że tak.
Ale myślę, że znaczy, na czym to polega?
Wpływy, na wpływy to co... Zresztą to jest tak prorosyjska polityka. Zresztą nie jest oficjalnie z napisem kocham Putina. To się robi zupełnie inaczej, tak jak Trump. Ty chwaliłeś w Newsweeku, pamiętam, zacząłeś felieton od filmu, serialu West Wings. Pamiętasz, że to jest bardzo tak.
West Wing, tak. Kocham West Wing. Tak.
Ale czy nie uważasz, że...
To jest polityk, którego kocham, który nie istnieje.
Nie, bo Sorkin jest takim scenarzystą genialnym, politycznym edukatorem. Natomiast ten film się koszmarnie zestarzał, uważam, bo epoka mija, w porównaniu z House of Cards i Sukcesją. W Sukcesji w ostatnim odcinku, uważam, że to jest film dla dorosłych, jest bardzo mało filmów dla dorosłych.
Mhm.
Oni mówią, że Ameryka ma świeższą demokrację niż Botswana. To jest genialny kraj w Afryce, jeden demokratyczny.
Tak. Znaczy, Szwed mówi Amerykance, że demokracja jest prawie tak stara jak w Botswanie.
Szwed. Tak.
To jest intelektualna elita naszego narodu, proszę państwa. Słuchajcie, ja sobie zjem trochę jedzenia, bo... Nie, nie mam powodu, po prostu zjem sobie trochę jedzenia, nie? To jest Manuela Gretkowska, wielka polska pisarka i felietonistka. Dobra osoba. To się wiecie, ja właśnie... Dziękuję wam pięknie za to. Ja właśnie mam to poczucie, że... Znaczy, inaczej. Stąd się bierze moja niechęć do intelektualistów. Dokładnie stąd. Ponieważ oni najpierw popierdolą, stworzą jakieś kurwa metafory i żarty o pingwinie, który oddychał dupą, żeby opisać stan dzisiejszej Polski, co jest absolutnie nieinformatywne, ale bardzo mądre. A potem na koniec wam powiedzą, że kurwa najlepszym opisaniem dzisiejszego świata to jest kurwa serial na HBO i drugi serial na Netflixie. I wy macie słuchać tych ludzi, ponieważ oni są twórcami opinii, ponieważ oni piszą felietony do Newsweeka. I mówić, no kurwa mądre. Jak w Sukcesji tak powiedzieli? Rozjebane, nie? Szwed Amerykanina zajechał. To jest serial. To jest równie dobrze moglibyśmy kurwa rozmawiać o tym, że wiecie, słuchajcie, no Donald Tusk z całą pewnością wychował się w Casterly Rock, bo jak Targaryen płaci swoje, jak Lannister płaci swoje długi, no. No mądre? No mądre, no. Przecież nawiązanie do kultury. Przecież nawiązanie do kultury. Albo na przykład, że Donald Tusk jest jak Transformers. To ukryta moc. Nie? Mądre, mądre.
U nas jest jeszcze gorzej niż w Botswanie, bo jeżeli policzymy te lata demokracji. Zresztą wiesz, ja piszę książki tak jak film się staram, bo jestem z epoki kina, więc to, co napisałam ten dziennik, jest na zasadzie montażu. Historie wesołe, smutne.
Pisałaś 3 scenariusze filmowe i od tego czasu nic. Kobieto, jak na osobę z ery kina, to nie masz filmowo nic do powiedzenia.
Jeżeli twoim największym osiągnięciem jest szamanka, to nie jesteś dla mnie autorytetem, nie?
Przez połączenie, ale to życie to łączyło. I COVID, i inwazję rosyjską, gdzie moja rodzina jest polsko-ukraińska, więc też byliśmy dotknięci. To przeprowadzka, mocowanie się z sobą, czy zostać w Polsce, czy wyjechać do Szwecji. I tak starałam się to pisać, żeby, bo dzienniki mają do siebie, że wietrzeją, niektóre nie, ale są fantastyczne, ale żeby jak zginie ta polityka i to wszystko, żeby została poezja, paradoksy, inne spojrzenie na świat. Może kobiece, bo to nie są może dla kogoś upływ czasu, tylko upław czasu, ale po tym jak Anna Ernaux dostała Nobla, nagle się okazało, że konfesyjna literatura kobieca <laughs> jest dobrą literaturą i mówi coś o tym czasie, o współczesności.
Mówisz o kobietach i o ich wpływie na rzeczywistość. Ja pamiętam, jak próbowałaś wejść do polityki, to jednym z celów twojego wejścia do polityki było właśnie to, żeby kobiety mocniej zaistniały w tej polityce. I tak zastanawiam się, jak patrzysz na to, gdzie teraz kobiety są w polskiej polityce, to uważasz, że udało się coś w tej sprawie, czy się nie udało?
Przecież Polsce się nie udało. Polska jest kobietą, to było nasze hasło.
Mhm.
Jak miało się udać kobietom, jak się Polsce nie udało?
No.
Czego wymagasz od nadprzyrodzonych sił?
Wiesz co, no, wymagam tego, żeby się pojawiły kobiety, które muszą być 10 razy twardsze od mężczyzn polityków, żeby sobie poradzić. No ale przecież one są, no są twarde kobiety. Gdzie one są w tej polityce?
Problem nie jest w kobietach, problem jest w mężczyznach w Polsce. Kobiety robią, co mogą, tak jak mówił, jak się nazywa przewodniczący Unii Europejskiej, Wiesz, o kim mówię, Holender, mniejsza z tym.
Który?
Mówił, że kobiety, o Europie, może nie o Polsce dokładnie, w sprawie feminizmu zrobiły na maksa. Teraz muszą się wykazać mężczyźni. Mówi, że są 10 razy mocniejsze, mają być 100 razy mocniejsze. Macica w ciąży rośnie, gdyby nie przestała, byłaby jak pałac kultury wielka. Ale no to my nie jesteśmy siłaczkami i
O nie, co byśmy... Jakiej wielkiej straty doświadczyliśmy. Nie mamy kolejnej Magdaleny Środy. O nie. Boże, jak mi źle. Mój ulubiony rodzaj feminizmu. Girl boss!
Wiesz, no bo to jest, tak się mówi, ja często słyszę mężczyzn polityków polskich, którzy się chwalą gdzieś na przykład na konferencjach międzynarodowych, że po 89 roku Polska miała trójkę premierów kobiet, tak, trzy kobiety były, i że to jest tak dużo bardzo i że jesteśmy zdecydowanie powyżej średniej europejskiej, ale prawda jest taka, że te panie premierki były słabe, były, znaczy słabe w sensie politycznym, no były,
to teraz zależy od mężczyzn też. Ale wiesz, dlaczego były słabe? Dlatego, że nie one dorwały się do władzy jak Tatar, tylko mianowane i tak jak Szydło.
tylko zostały wyznaczone przez mężczyzn. No.
I jest to Gandhi powiedział, my life is my message. Moje życie jest moim przekazem. Zobacz, jaki przekaz mają kobiety w polskiej polityce. Są, już powtarzałam to, kiedy zakładają partię,
A Bon Jovi powiedział It's my life. Kurwa mać, no! Dobrze, że przytoczyła tak bardzo bogaty komunikat Gandhiego.
Jak Gretkowska, to faceci w momencie szczytu chwały, kiedy zarobiła najgorszą robotę, mówią: Jasiu, idź do domu, bo masz dużo dzieci. Jasne, że kobiety mają taką sytuację, mogłoby być inaczej, ale mężczyźni są jeszcze gorsi, myślę, pod względem uważam, polskich polityków.
Czyli na przykład mężczyźni w Skandynawii lepiej zdają ten egzamin, tam są kobiety premierki, mam na myśli też na przykład kraje bałtyckie, skandynawskie, bałtyckie, które są silne, to nie tylko są po prostu kobiety premierki, tylko one są silnymi premierami.
Skandynawskiej. No tak, bo tam jest demokracja, a u nas jest ile? Botswana? <laughs> Ile lat demokracji? Nie mamy jeszcze, trudno nam się dogadać między sobą, żeby to wszystko ustawić. MeToo u nas nie było, bo państwo jest opresorem, więc ten... Ale myślę, że
Kurwa, co? Nie było u nas MeToo. To jest ciekawe stwierdzenie. To jest bardzo interesujące stwierdzenie. Ciekaw <clears throat> jestem, co Katarzyna Kotula ma do powiedzenia w tej kwestii. Jaką ona miałaby odpowiedź na to stwierdzenie? Już nie mówiąc o ludziach, którzy oryginalnie dość widoczni byli przy okazji MeToo. Jakby także o kobietach, które są tutaj koleżankami naszego kanału, friend of the show, które być może przy okazji MeToo miały coś do powiedzenia. Ale, no cóż, nikt tak dobrze nie wymarze pracy kobiet jak kobieta, nie? Takich intelektualistek potrzebujemy. To one, wypierdalając na Kretę, szukać śladów po małpkach sprzed 6 milionów lat i próbując odkryć, jak Grecy, kurwa, oliwą z oliwek wykopali Morze Śródziemne, one pchają feminizm do przodu. One sprawiają, że prawa kobiet nagle się realizują. Ja myślę, że problemem tutaj może być, problemem Polski może być to, że to są nasze elity, nie? Myślę, że użycie słowa intelektualne byłoby tutaj obraźliwe. Masakra po prostu. Dwie nieskończoności o Caroline i Dakrowa. Pojedyncze nieskończoności Flawius, Elej, WZK i Janek oraz kto panu tak skasztanił.
Dawczynie pizzy Adam Pawłowski, Ranafek, Krzysztof Karliński, Ewa Sadowska oraz Szefo. Dawcy kawy z ciastkiem Michał Piotrowski, Hypatia, Gruby Mefisto, Sarlin, Bartłomiej, Bechanort, Eryk Foss, Marok W, Łukasz Puchalski, Dawid Korzeniowski, Adam Izydorczyk, Chrysku oraz XLS. Osoby dające kawę: Kropster, Jarosław Terlikowski, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azjurobin, Barnaba, Jasiu 2, Heinrich, Michał Szedziewski, Miku 39X, Kot Gruszka, IC Arentifo, Julia Esz, Adam oraz Hagnon. I wreszcie dawczynie herbaty: Arkadiusz Gumiński, Pączek The Boss, Ciat Chmielarz, Paweł Pawlik, Antybrisler, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Daniel Dejmun, Hubert Mazur, Dzika Kaczka, Maciej Dziliński, Chikowi, Daru, Klusek, Adrian Wlubel, Chmisiek oraz Lakardar. Dziękuję wam za to, że chcecie wspierać. Dziękuję wam za to, że w ogóle rozważacie wsparcie. Mam nadzieję, że ten albo któryś z przyszłych materiałów was przekona, bo imperium medialne może rosnąć tylko dzięki waszej pomocy. I ja mogę mieć dobre krzesło do siedzenia tylko dzięki waszej pomocy. Ups. No. Niemniej jednak do zobaczenia. Uwielbiam was. Mam nadzieję, że wy też lubicie trochę mnie. Siemeczka.